Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem z Forda Fiesty szóstej generacji. Samochód jest na rynku od roku dwa tysiące pierwszego. W dwa tysiące drugim do oferty dołączyła taka bardziej minivanowata odmiana Fusion, większa. W dwa tysiące czwartym samochód otrzymał silnik dwulitrowy, stupięćdziesięciokonny, była to wersja S T, która do setki rozpędza się w osiem i cztery dziesiąte sekundy. W dwa tysiące piątym roku z kolei samochód przeszedł drobną modernizację, zmieniono między innymi reflektory, tylne lampy, przedni zderzak, no i oczywiście atrapę chłodnicy. Pojawił się też standardowy system A B S, który wcześniej dostępny był w aucie opcjonalnie. I samochód produkowano do roku dwa tysiące ósmego, kiedy na rynku zadebiutowała kolejna generacja auta. Jeżeli chodzi o silniki wysokoprężne, to dostępne są tu te same jednostki, które są między innymi w autach koncernu P S A, czyli silnik jeden cztery, znany jako H D I, tu jest dostępny jako T D C I, i silnik jeden sześć, również T D C I, znany również jako H D I. Silnik jeden cztery ma moc sześćdziesięciu ośmiu koni i rozpędza auto do stu na godzinę w około piętnaście sekund. Silnik jeden sześć ma dziewięćdziesiąt koni i rozpędza auto do stu na godzinę w około dwanaście sekund. Jeżeli chodzi o usterki w tych silnikach, to spotykane są przypadki nietrwałych podkładek pod wtryskiwaczami. Efekt tego jest taki, że po prostu jeżeli uszkodzone są te podkładki, to czujecie zapach paliwa w kabinie, no i też widać wycieki paliwa przy wtryskiwaczach. Nie jest to jakiś poważny problem, więc nie należy się tego obawiać. W wersjach jeden sześć spotykane są przypadki zacierania się turbosprężarki. Spowodowane jest to tym, że zapycha się sitko w przewodzie doprowadzającym olej do turbosprężarki, ale to również nie jest jakiś poważny problem, jeżeli oczywiście wcześniej sprawdzicie, czy ten przewód jest drożny. Jeżeli przeczyścicie sitko, to nie będziecie mieli z tym problemu. Zarówno silnik jeden cztery, jak i silnik jeden sześć mają pasek rozrządu, ale też wiele osób zapomina o tym, że mają też oprócz tego paska łańcuch spinający wałki rozrządu, który również należy wymienić przy wymianie paska. Jeżeli tego nie zrobicie, no to narażacie się na poważne uszkodzenie. Silniki benzynowe również nie należą do przesadnie awaryjnych. Trzeba liczyć się z takimi usterkami jak uszkodzenie alternatora, rozrusznika, przypadki problemów z silnikiem krokowym, czyli jeżeli falują Wam obroty, to prawdopodobnie trzeba będzie ten silniczek krokowy wymienić. Największym mankamentem silników benzynowych jest jednak fakt, że nie bardzo lubią zasilanie L P G. Jeżeli chodzi o pojemności, to mm, silniki benzynowe mają pojemności jeden dwadzieścia pięć, jeden trzy, jeden cztery, jeden sześć, no i topowe S T, czyli dwulitrówka. Podstawowy silnik to tak naprawdę jednostka jeden trzy, sześćdziesięciokonna. Rozpędza auto do setki w niewiele ponad osiemnaście sekund, jest to raczej słaby wynik, no ale do miasta może okazać się to w zupełności wystarczające, w trasie raczej się nie sprawdzi. Jeżeli macie do wyboru silnik jeden dwadzieścia pięć i jeden trzy, lepiej wybierajcie jeden dwadzieścia pięć, bo jest dynamiczniejszy, ma lepszą kulturę pracy, mniejsze spalanie. W przypadku wersji nieusportowionych najmocniejsza wersja to jeden sześć, stukonna.
zapewniająca osiągi na poziomie około jedenastu sekund do stu na godzinę, więc jak na takie małe autko już całkiem nieźle. No a oczywiście najciekawszą wersją jest S T, czyli dwulitrowy silnik, sto pięćdziesiąt koni. Do setki auto z takim silnikiem rozpędza się w osiem i cztery dziesiąte sekundy. Jeżeli chodzi o usterkowość tego auta, to yy, poważne usterki zdarzają się rzadko, ale najpoważniejsza z nich no to luzy w przekładni kierowniczej, na to zwróćcie uwagę podczas jazdy próbnej. Spotykane są też przypadki uszkodzenia pompy wspomagania układu kierowniczego. Użytkownicy auta skarżą się też na głośną pracę wentylatora nawiewów w kabinie oraz na problemy z centralnym zamkiem, na szwankujące, elektrycznie ustawiane lusterka. Zawieszenie auta jest bardzo trwałe, no ale jako że większość aut ma już spore przebiegi, no to coraz częściej może dochodzić do uszkodzenia amortyzatorów, wahaczy, wymiany mogą wymagać też łożyska kół. No i przed zakupem warto obejrzeć też auto pod kątem korozji. Przede wszystkim korodują kielichy przednich amortyzatorów, czyli otwieracie maskę, sprawdzacie kielichy, czy nie ma już tam korozji. Warto sprawdzić też dolne części karoserii. Jeżeli podniesiecie auto, to zauważycie, że na elementach podwozia zaczyna się już pojawiać rdzawy nalot. Na szczęście póki co jeszcze niegroźny w większości aut. Rdza atakuje też oczywiście mocowania zawieszenia. Jeżeli przyjdzie Wam wymienić wahacz lub jakieś inne elementy, często okaże się, że po prostu śruby nie da się odkręcić, odrdzewiacz nie działa i po prostu trzeba piłować śrubę kątówką. W tym odcinku to już wszystko, a ja zachęcam Was oczywiście do zasubskrybowania, komentowania, łapkowania i polubienia mojego profilu na Facebooku. Cześć! Za użyczenie auta do testu dziękuję firmie Autorenola.